One station away.
From the birds late and heaven on the road.
Dzień dobry, moje imię jest podwójne Alicja Maria. Mieszkam w Warszawie. Jestem osobą mocno zaangażowaną w wiarę. Dzięki wierze w ogóle uważam, że istnieje, bo był moment w moim życiu bardzo krytyczny, kiedy właśnie wtedy zastanowiłam się, czy istnieje Bóg, kiedy chodzę do kościoła, modlę się, uczestniczę w mszach świętych, a tutaj mnie spotyka taki dramat życiowy. Więc idąc na spotkanie Wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym, zapytałam: Panie Jezu, gdzie Ty jesteś w moim życiu? Coś się zawaliło jak u Hioba. Bo tak było rzeczywiście. I naraz ujrzałam oczami duszy Pana Jezusa Miłosiernego w czerwonej szacie z Częstochowy, z kaplicy w Częstochowie, który odpowie, usłyszałam jego głos autentyczny, który mi powiedział: córko, jestem z tobą i z tobą cierpię, bo sama byś tego nie przeżyła. Więc zastanowiłam się, czy ten głos to był autentyczny, ale stwierdziłam, że tak, bo po tej, po tym spotkaniu z Jezusem autentycznym moje życie, mój stosunek do sytuacji, w której się znajdowałam, zupełnie się zmienił. Zaczęłam się modlić o to, żebym miała taką wolę przebaczenia osobie, która mi robi krzywdę. I to trwało dosyć długo. Osiem lat się modliłam o takie przebaczenie na poziomie serca, bo jakby przebaczenie ma takie dwa poziomy, woli i serca. Woli od razu chyba przebaczyłam, można powiedzieć, bo się modliłam za człowieka, który mi robił krzywdę, ale z sercem było gorzej. Ta drzazga siedziała dosyć długo, ale modlitwa ma swoją moc i cierpliwie modliłam się, modliłam i po ośmiu latach doznałam takiej niesamowitej łaski przebaczenia, że poczułam się nowonarodzona. I mówię, że Panie Jezu, Ty jesteś naprawdę ze mną, Ty mi tak pomagasz. Wierzę Tobie i kocham Ciebie nade wszystko. I jest to tak do dzisiaj. Człowiek, który robił mi krzywdę, odszedł, ale ja mu wszystko wybaczyłam i nawet modlę się za niego po śmierci. Mam troje dzieci, już bardzo dorosłych, bo sama też już jestem bardzo dorosła. Za minutę kończę osiemdziesiąt lat. I moje dzieci, ja byłam zawsze blisko Boga. Nawet miałam plany wstąpić do zakonu, jak byłam młodą dziewczyną. Ale wydawało mi się, że będę lepszą matką <laughs> niż, niż siostrą zakonną. Nie bardzo wydawało mi się, że obserwując siostry zakonne, czy ja będę w stanie wytrwać w tych wszystkich przysięgach i postanowieniach. Czy nie wtedy będę bardziej raniła Pana Boga niż będę matką.
Urodziłam troje dzieci, ale niestety moje dzieci są już też bardzo dorosłe, ale nie udało mi się ich by, jakby wychować tak na chwałę Pana. No i teraz rola matki jest wiadoma, że mamy się modlić za te swoje dzieci. Pan Jezus mówi, tylko się módlcie. No i właśnie z pewnego dnia poszłam do kościoła na Saskiej Kępie, parafii mojej córki, do kościoła, do sanktuarium Najświę- Matki Bożej Nieustającej Pomocy i tam wisi obraz Nieusta- Pana Jezusa Miłosiernego. I tak się patrzę na tego Pana Jezusa i mówię: Panie Jezu, co ja mam zrobić ze swoimi dziećmi? Przepraszam Cię, że ich nie wychowałam dla Ciebie. Przebacz mi to. I wtedy po raz kolejny w życiu usłyszałam głos Pana Jezusa. Ty się tylko módl, reszta należy do mnie. I bardzo konkretny, konkretną modlitwę mi zalecił Pan Jezus. Trzy razy dziennie odmawiaj koronkę do krwawych łez Matki Bożej. Więc zaczęłam tak się bardzo, bardzo gorąco modlić. Zmienił się stosunek mojego syna do mnie. W ogóle przede wszystkim on się bardzo zmienił. Mówi: mamo, wiesz co? Ja się poczuję, now, poczułem nowonarodzony człowiek. A ja sobie myślę, to Pan Jezus działa. Panie Jezu, ja Ci bardzo dziękuję, że Ty działasz w jego życiu. I tak myślę, że tak jak Pan Jezus powiedział, Ty się tylko módl, a resztę należy do mnie. I to jest prawda. I tak trzeba. My, matki, Pan Jezus nasze dzieci bardziej kocha niż my je kochamy. I nie będzie chciał im zrobić krzywdy. I chwała Panu.
I to season to get love and soul.